Patrz, jakie zegareczki są. Watch cztery. Fajny? Czy ja wiem? Czy komu to potrzebne? Do czego by ci to się przydało? Hmm. Nawet fajny jest jeszcze Watch pięć. Chodzi, chodzi też. O. Podobny do tych iPhone'owych. Te kuleczka takie. Ale do czego byś ty to wykorzystał? Ciężko powiedzieć. A jak kupisz, proszę bardzo, za tysiąca to sześćdziesiąt złotych na kartę dostaniesz. Co to jest? M dwadzieścia trzy, no. Widziałeś najmniejszą klawiaturę na świecie? <laughs> Patrz moją rękę. Zajebiste. Ale strasznie nieporęczne. Ja pierdolę. Do, do telewizora może, nie wiem. <clears throat> L G-ka fajnego można mieć. sto dwadzieścia herców za trzy i pół tysiąca. Fajny jest. Cienkie rameczki, bajerka, kunedzik, obraz żyleta. Podoba mi się. Philipsy też są, ale to Philips.
A skąd ten mors?
Za dwa tysiące możesz mieć pięćdziesiąt pięć cali. Ale grube ramki są. Ale możesz mieć.
Osób, które uwielbiają się moczyć w zimnej To jest coś, czego ja nie mogę zrozumieć.
Ten model siedem i pół, no. I T L C. Za tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć masz pięćdziesiątkę. Grube ramki ma. Ale jak się to, wiesz, nie zraża, to jest. Płynny ma obraz, fajny.